Cześć kochani, dzisiaj obiecany filmik o tym, jak podkreślam swoje brwi. Jedną mam w tym momencie zrobioną, jedna jest niezrobiona, więc możecie zobaczyć, jaka jest różnica. Ja już tutaj ustawiam sprzęcie, rozbliżam się i będziemy rozmawiać na temat brwi. Jak widzicie, różnica troszeczkę jest pomiędzy tym, jak wygląda brew podkreślona, jak wygląda brew niepodkreślona. Ja nie jestem do końca dobrym przykładem na to, jak podkreślać swoje brwi. Natomiast Wam się ostatnio ten efekt podobał, więc dlatego postanowiłam, że Wam po prostu pokażę na Waszą <laughs> prośbę. Ale zdaję sobie sprawę z tego, że daleko mi do brwi Maxineczki. I tak jest lepiej, bo kiedy zaczynałam nagrywać swoje filmy na YouTube'a, to z moimi brwiami nic nie robiłam. I to dzięki Wam tak naprawdę <laughs> przekonałam się do tego, żeby swoje brwi podkreślać. Znaczy może tak, problemem z moimi brwiami jest to, że no moja brew, jak widzicie, są to ciemne włoski, oj, tu już za blisko im ostrości, są to ciemne włoski, natomiast one dosyć rzadko rosną i naprawdę tutaj widać dużo, dużo skóry pomiędzy włoskami. To nie są jakieś takie piękne, super gęste brwi, jakie by mi się marzyły. I zawsze miałam wrażenie, że ten efekt podkreślenia brwi to jest po prostu efekt pomalowania skóry i że jest to efekt bardzo przerysowany. No ale przekonałam się, zaraz Wam pokażę, jak to robię. Jeżeli chodzi o regulację brwi i depilowanie brwi, to tak naprawdę wyrywam tylko tutaj włoski z łuku brwiowego, które mi przeszkadzają. I tutaj te, które rosną za nisko, czasami się gdzieś tu jakiś włosek zdarzy, no to jest normalne. Także wyrywam je sobie po prostu pensetą. I też je wyrywam wtedy, kiedy ten włosek już jest no, taki, że da się go złapać. Czasami gdzieś tam widać jakąś taką małą czarną kropeczkę, ale to jest jeszcze za krótki włos i nie da się go złapać, więc na siłę tego nie robię, nie usuwam. No bo nikt mnie z tak bliska, jak wy w tym momencie nie ogląda, więc tam jeden włosek w tą czy w tamtą mi różnicy nie robi. Tutaj mam dosyć dużo włosów, jak na brunetkę przystało. Ostatnio Albert to nagle po 4 latach zauważył, wzrasta ci się brew z włosami tu. To mam od zawsze. Też się tutaj nie męczę z tym, żeby jakoś to plastrami czy kremem depilować, ponieważ no brunetki mają dosyć dużo włosków gdzieś na czole, właśnie tutaj na skroniach. Musiałam się tak naprawdę wdepilować całą twarz, a włosy odrastałyby jeszcze gorsze, więc według mnie nie ma to najmniejszego sensu. Czasami używam cienia do podkreślania brwi. Ostatnio bardzo lubię kredkę z F&F. To jest kredka Brow Pencil w kolorze brunette. To jest taki, tutaj się może wydaje czarny kolor, natomiast to jest taki bardzo ciemny grafit.
W ten sposób. Ja, jak widzicie, tej kredki nie naostrzam, bo nie używam jej w ten sposób, że rysuję sobie jakieś tutaj włoski pojedyncze, tylko po prostu taką niezaostrzoną kredką delikatnie jadę sobie po brwi, po prostu ją przyciemniając. Tutaj w tym momencie, kiedy mam zrobić wykończenie brwi, to znam ten sposób z kanału Grzek X33 chyba, od Karoliny, czyli po prostu tak się marszczę i wtedy bardzo fajnie to tutaj można podkreślić to miejsce. No i tak to wygląda. Jak dla mnie to jest za ostry, za przerysowany efekt. I czego bym nie używała do brwi, czy cienia, czy kredki, to zawsze sobie biorę taki grzebyczek i tym grzebyczkiem po prostu wyczesuję nadmiar produktu. Ponieważ tak jak Wam powiedziałam, moje brwi rosną dosyć rzadko i po prostu skóra jest cała zafarbowana i to dziwnie wygląda. Także sobie wyczesuję nadmiar produktu, układając też brwi. I to, co robię następnie, to biorę cielistą kredkę. Tutaj mam kredkę do oczu z firmy Paese, to jest kolorek 21. To jest zwykła cielista kredka. I tą kredką po prostu rysuję sobie taką linię pod brwią i tutaj pod łukiem brwiowym. W ten sposób i palcem, mam nadzieję, bo przed chwilą zmywałam lakier i nagrywałam Wam <laughs> kosmetyczny dzień ze mną, miałam czarny lakier, mam nadzieję, że nie, mój paznokieć nie wygląda, jakby był niedomyty. I palcem rozcieram sobie tą kredkę w dół. I to jest cała <laughs> filozofia, słuchajcie, moich brwi. Tak to wygląda. To tak się przedstawia. <laughs> Ja taki efekt lubię, bardzo lubię tą kredkę właśnie dlatego, że ona jest taka grafitowa i według mnie daje całkiem fajny efekt, a mogę też ten efekt kontrolować, nasycenie, kolor i to, jak te brwi wyglądają. Lubię mieć podkreślone brwi, ale nie lubię przerysowanego efektu. Rady dla Was, jeżeli nie <laughs> macie taki problem jak ja, czyli macie brwi właśnie takie rzadko rosnące i macie wrażenie, że czymkolwiek byście ich nie podkreśliły, to tylko sobie wyrysowujecie kształt na skórze i wygląda to w sposób bardzo przerysowany. Na pewno najpierw zróbcie cały makijaż, I brwi zostawcie sobie na sam koniec, bo przy takiej bladej twarzy sotenie pomalowanej każde podkreślenie brwi będzie wyglądało troszeczkę za mocno. Przy pomalowanej twarzy już to wygląda zupełnie inaczej. Także to jest rada dla Was. I rada z próbowaniem kolorów. Ja często też używam brązowego cienia. Tego tutaj. To jest cień z paletki Oh So Special, który nazywa się Boxed. On może ma trochę... Ma czy nie ma? Franek, zrób tak jeszcze raz. Machał głową, że tak. Ma może trochę delikatnie ciepły odcień, natomiast przy moim kolorze włosów, gdzie ostatnio je w takie troszeczkę bardziej czerwone refleksy i w słońcu one się mienią troszeczkę bardziej na czerwono, to mi taki efekt odpowiada, ja bardzo taki kolor lubię. Ale to musicie znaleźć kolor odpowiedni dla siebie, sposób odpowiedni dla siebie. Mój sposób jest bardzo prosty, bardzo szybki, bardzo łatwy i wydaje mi się, że nie wygląda aż tak źle. Także dajcie mi znać, czy Wam się spodobał mój sposób, czy nie. Ja uważam, że jest taki lekki, fajny na co dzień i przez to, że używam też tej cielistej kredki, to czy możecie użyć cienia, czy korektora, to te brwi jeszcze bardziej zyskują na wyrazistości. Także to tyle o brwiach. Maksineczką nie jestem, chociaż chciałabym być, no ale cóż zrobić, co poradzić, takie życie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do następnego. Pa!